Andrzej Kołpak.
I mieszkasz?
Mieszkam w Działoszycach przy sławnej ulicy Zakościelnej.
Czemu sławny?
Dla mnie ona jest sławna, bo miła mojemu sercu. Tam się wychowałem, tam mieszkam, tam zbudowałem dom. Chciałem zaprezentować książkę. Bardziej odpowiednia nazwa będzie album fotograficzny na temat starych Działoszyc. Tytuł książki, tytuł albumu W pamięci i w sercu. Są to Działoszyce na starej fotografii.
Jak wybierałeś te fotografie?
Część znalazłem w albumie moich rodziców, po śmierci moich rodziców, a właściwie po śmierci mojego taty, bo mama zmarła dużo wcześniej. Odkryłem, że w albumie fotograficznym, w ogóle w dokumentacji mojego ojca znajdują się bardzo ciekawe dokumenty o bardzo dużej wadze historycznej, które niosą taki przekaz historyczny, emocjonalny. I zacząłem drążyć ten temat. Stwierdziłem, że skoro w albumie moich rodziców są takie ciekawe zdjęcia, to pewnie jeszcze u innych ludzi w Działoszycach również są takie ciekawe zdjęcia. I zacząłem chodzić po ludziach. No i rzeczywiście odkryłem bardzo ciekawe fotografie. Później zacząłem się zastanawiać, co to jest stara fotografia. Czy tylko ta, która ma 100 lat, czy ta, co ma również na przykład 30 lat, 50 lat. Na niektóre tematy nie mogłem znaleźć fotografii. Tematy takie charakterystyczne, jak na przykład piramidy lodowe. Nie wszyscy wiedzą, o czym mówię. Są to piramidy z brył lodu przysypane trocinami, z których z tych piramid po odkryciu trocin w lecie pobierało się lód i ten lód służył do zamrażarek. Wtedy nie było elektrycznych zamrażarek, były beczki wypełnione lodem. Dużo było u mojego taty, na przykład społeczność żydowska, dużo, dużo zdjęć z przedwojennej szkoły, z okresu międzywojennego. Dużo zdjęć prezentujących osiągnięcia Ochotniczej Straży Pożarnej w Działoszycach, dzieje Państwowego Domu Dziecka w Działoszycach. To są tematy, które po prostu dla ludzi młodych są tematy nieznane. Ludzie nawet nie wiedzą, że w Działoszycach był dom dziecka, Państwowy Dom Dziecka.
I tak prężny, i tak duży.
I tak prężny, i tak duży, w którym przebywało na co dzień ponad setka dzieci i zatrudnionym było około 20 osób personelu. To była bardzo duża społeczność. To była jakby jedna wielka rodzina.
Ile zdjęć jest w albumie, wiesz czy nie?
Nie wiem. Ja myślę, że koło 550, może więcej nawet.
Ja nie policzyłem.
Ale ja też nie policzyłem tego.
Znaczy do pewnego momentu wiedziałeś.
Tak, a później straciłem już orientację.
A później, kiedy album się rozbudowywał, to...
Czy jesteś dumny z tej książki?
Tak, ale myślę, że ta duma powinna się rozciągnąć nie tylko na moją osobę, ale na wszystkich fotografów, amatorów, którzy wykonywali te zdjęcia kiedyś, dawno, z nadzieją albo bez nadziei, że one przetrwają tyle lat i że ktoś kiedyś je wykorzysta w takiej publikacji. Chciałem tu wspomnieć również o fotografach znanych z nazwiska, jak Witold Woźniakowski, Moshe Goldkorn, Żyd, który fotografował przedwojenne Działoszyce, międzywojenne. Doktor Stanisław Śliwa, który był fotografem amatorem, był dentystą, ale jednocześnie amatorsko zajmował się fotografią. Od niego też uzyskałem dużo zdjęć.
Czym dla ciebie są Działoszyce?
Moim domem, małą ojczyzną, którą zabrzmi to może tak górnolotnie, ale kocham Działoszyce.